A teraz historia z tych, o których zwykło się mówić, Bareja by tego lepiej nie wymyślił. Proszę sobie wyobrazić, że pod opieką organizacji Kopytka z Nadzieją znajduje się łoś i nie może tam dłużej zostać.
Tak, wydawałoby się, że rozluźniamy troszeczkę temat. No rzeczywiście, ale też ta historia nie jest najciekawsza, bo czas opieki nad nim dla organizacji minął, a żadna z uprawnionych instytucji, która mogłaby przyjąć Wojtka, nie ma na to miejsca. Łosia odwiedziła Patrycja Hacia.
Łoś, jak każde wielkie zwierzę, wymaga wielkiego zaangażowania podczas opieki nad nim. Ale jak się okazuje, dla tych, którzy zdecydowali się na tę opiekę, największym wyzwaniem jest prawo. Zgodnie z nim w Polsce można przetrzymywać zwierzęta łowne przez pół roku po otrzymaniu specjalnej zgody, którą wystawia starostwo powiatowe. Po tym czasie zwierzę powinno trafić do placówki, która jest uprawniona do tego, by się nim zajmować. W przypadku łosia Wojtka termin minął w grudniu 2023 roku.
Zostaliśmy obarczeni takim obowiązkiem przekazania tego zwierzęcia do instytucji, której zgodnie z prawem na dzień dzisiejszy w Polsce nie ma ani jednego azylu, który może legalnie przetrzymywać zdrowego łosia celem dalszej hodowli, a jednocześnie nie możemy tego zwierzęcia wypuścić na wolność, ponieważ zwierzę zostało udomowione.
Wypuszczenie udomowionego zwierzęcia na wolność, podobnie jak trzymanie go w złych warunkach, jest przestępstwem, za które grozić może kara pozbawienia wolności nawet do 3 lat.
Teraz dochodzimy do sytuacji skandalicznej, że pan Daniel ma być jeszcze ukarany za to, że nie otwiera bramy i nie wypuszcza tego zwierzęcia tutaj na wieś. Natomiast nie można karać kogoś za to, że po pierwsze zadziałał zgodnie z prawem, po drugie wykazał się ogromną empatią i sercem dla zwierząt i po prostu uratował to zwierzę.
Ta historia ma swój początek latem ubiegłego roku, kiedy w wyniku zderzenia z samochodem zginęła matka łosia. Zwierzę trafiło wówczas pod opiekę Fundacji Kopytka z Nadzieją i tu znalazło swoją bezpieczną przystań.
Chcielibyśmy pełnić opiekę nad Wojtkiem, tak, bo jesteśmy pewni, że jesteśmy w stanie zagwarantować mu tutaj te odpowiednie warunki bytowania. Mamy duży teren, tak, w którym chcielibyśmy wygrodzić mu indywidualny wybieg. <clears throat> Tam też są różne drzewa, więc miałby taki, powiedzmy, że <clears throat> naturalny klimat zachowany.
Fundacja postanowiła więc działać, składając w sierpniu wniosek do Krajowego Rejestru Sądowego o wydanie statusu azylu, mogącego zajmować się łosiem.
Okazało się, że to jest procedura, która długo trwa. No i jesteśmy jakby w procesie załatwiania tego wszystkiego, zakładania azylu dla gatunku, jakim jest łoś.
Los łosia Wojtka jest niejasny i nie wiadomo, jaki będzie dalej. Temat utknął na poziomie procedur i urzędów.
No niestety tutaj urzędnicy powinni jednak spojrzeć na tą sytuację, że nie ma po prostu wyjścia. Nie ma wyjścia. Albo niech wskażą w takim razie, gdzie to zwierzę ma trafić, albo no niestety, no czasami po prostu prawo, jak widać, nie działa. No i tutaj interpretując te przepisy ściśle, nie może zadziałać.
Na obecną chwilę nie uzyskaliśmy komentarza od organów, które powinny znaleźć rozwiązanie tej sytuacji. Do tematu wrócimy na naszej antenie, gdy tylko uzyskamy taki komentarz. Patrycja Hacia, TVP Info.
No łapie trochę za serce historia Wojtka.
Bardzo łapie i bezdusznych urzędników chciałoby się nazwać to łosie, ale w tym wypadku, patrząc na Wojtusia, to nie byłoby obraźliwe.
Szczerze mówiąc, sama bym chętnie takiego Wojtusia przyjęła. Gdybym miała jakiś ogródek może.
Gdybyśmy mieli odpowiedni teren. No dobrze, to idziemy w zwierzęce tematy dalej.
No bo idzie wiosna i wszyscy to czują. Myślę, że czuje to także łoś Wojtek. Zwierzęta przeczuwają.